Tu może przez okno wskoczyć, ale nie chcę robić hałasu. Bo mimo wszystko deski są.
Metal.
O, ja nie słyszałem.
Za nami, za nami! Do dwójki wchodzi. Wszedł, otworzył drzwi. Jest w dwójce.
Mocny był jakiś?
Nie wiem, nie widziałem go.
Chodź, wracamy. Zamknąłeś za nami drzwi? Jak wychodziliśmy?
Nie pamiętam. Chyba nie.
Poczekajmy, to może wyjdzie tą samą drogą. Co myślisz?
Okej, okej.
Jest, widzę dwóch typów było. Świecą latarkami. Trzeci biegnie. Strzelać? Będzie wchodzić po schodach.
Czekaj, jak będzie. No, dawaj, dawaj.
Będzie wchodzić po schodach.
Wal, wal, wal. Ciskam granata.
Przeżył. Trzech gości jest. Jeden, ten bardzo mocno bity.
Na końcu. Ktoś tu biega, na dole.
Ma strzelbę z tym, z flashem, uważaj. Troszkę mnie oślepił, ale rzuciłem mu granata.
Tamtego zabiłem.
Zabiję mnie kurwa strzelbą.
Ten jest mocno bity. Tutaj jest, przy mnie, u mnie jest. U mnie jest w pokoju.
U mnie też jest jeden. Zabiłem jednego. Ja walczę na polu, mordo, ale jestem bardzo mocno obity.
Mam. Zabiłem. Dobra, zabiłem. Mamy. Dawaj, wracaj, wracaj. Zabiłem dwóch. Wyczyszczone.
Ja zabiłem co trzeciego. Muszę się uleczyć, mordo.
Ale dobrze.
Mam... O kurwa.
Też miałem strzelbę. Ten miał MP9, kurde.
Jest ciężkie czy lekkie? Lekkie, chyba mi salewa wystarczy, co? Dobra. Ja pierdolę, dwa głowy, 13 klaty mam. I dwie nogi czarne.
Ja jestem full, ale zabiłem go ostatnim pociskiem w magazynku, cześć to?
On chyba miał ripy, tak swoją drogą. I miał w ogóle te starsy, nie? Te naboje starsy. To ci mówiłem, że co flashowe.
No, no wiem. Wiem, wiem.
I mnie...
Ale oni wszyscy chyba byli z shotgunami.
Z tego, oślepił mnie gnój jebany, wiesz? I mnie napierdalał chyba ripami albo czymś takim, bo strasznie mi nogi od razu zrobił i prawie zginąłem. A na daleko walił.
O Jezus, ale byłem obsrany. Ale